Cześć, z tej strony Mateusz Jurewicz ze SwimmingForLife. W filmie przedstawię Ci 4 ćwiczenia wykonywane przez moje kursantki dla osób początkujących, które pomogą Ci opanować styl klasyczny. Praca nóg w żabce na plecach pozwala nam oddychać nad wodą, co ułatwia ćwiczenie oraz koncentrację na wykonywanym ruchu. Celem ćwiczenia jest utrzymywanie kolan blisko siebie. Ma to na celu unikanie zbyt szerokiego ustawienia nóg, które mogłyby generować spory opór wody. Dodatkowo możemy skupić się na właściwym ustawieniu stopy tak, aby była skierowana palcami na zewnątrz. Praca nóg w stylu klasycznym z fajką czołową pozwoli nam skupić się na wykonywanych ruchach w fazie powrotu, chwytu wody i napędu. Natomiast ramiona stale utrzymujemy z przodu. Po każdym kopnięciu utrzymujemy pozycję opływową, usiłując tym samym wykorzystać włożoną siłę w napędzające nas kopnięcie. Praca ramion do żabki z ruchami kraulowymi nóg umożliwia ćwiczenie koordynacji wdechu i wydechu z pracą ramion. Powyższe ćwiczenie stosujemy przed próbą połączenia pracy ramion z pracą nóg do stylu klasycznego. Koordynacja w stylu klasycznym jest trudna do opanowania. Warto więc najpierw opanować w zadowalającym stopniu pracę ramion oraz pracę nóg. Pracę ramion możemy poprawiać właśnie w powyższy sposób. Dodatkowo już w tym ćwiczeniu zwracamy uwagę na moment pędu górnej części ciała poruszającej się do przodu, co w połączeniu z pracą nóg pozwala na tym etapie lepiej poczuć poślizg powstały z synergii tych ruchów. Praca ramion z dwoma kopnięciami do stylu klasycznego to ćwiczenie koordynacyjno-wytrzymałościowe, które w znacznym stopniu pomaga połączyć pracę kończyn górnych z dolnymi, uwzględniając przy tym właściwą pozycję ciała. Mam nadzieję, że film okazał się pomocny i wskazówki oraz porady dotyczące ćwiczeń w nim zawarte również. Zachęcam do oglądania innych filmów oraz do subskrypcji kanału. Miłego pływania. Cześć!